Znalazł się na kanale e, filmik o wzgórzu Gulberek w Górach Sudawskich, za wsią Sudawskie, e, która to, które to wzniesienie e, zostało zakwalifikowane przez badaczy do e, osad jaćwieskich. Można się tam cofnąć do tego filmiku i zobaczyć dokładnie, jak to wyglądało. Tutaj w, w okolicach, właściwie dookoła tego miejsca, w którym jesteśmy, a jesteśmy we, we wsi Rowele, w okolicach wsi Rowele, na zachód w kierunku województwa warmińsko-mazurskiego, na południe dalej w kierunku Podlasia, no i nawet chyba już południowy zachód, tak w kierunku Mazowsza w zasadzie. Nie wiem, jak głęboko te osady jaćwieskie sięgały. W każdym razie tutaj jest ich multum i w kilku najbliższych filmikach, znaczy w, nie wiem jeszcze, czy to będzie jeden filmik, czy, czy, czy rozdzielimy to na kilka, pokażę kilka takich osad jaćwieskich, które to jednak mają trzy jakby kategorie. Jest to, są to osady domniemane, to znaczy są to miejsca, które na podstawie zdjęć lotniczych, satelitarnych, na podstawie skanów lidarowych zostały zakwalifikowane jako potencjalne miejsce, w którym była osada jaćwieska. Są to miejsca, co do których w zasadzie jest pewność, że, że tam była jakaś osada, natomiast nie została ona przebadana i to są osady nie, nie, niezbadane. I trzecia kategoria to są e, grodziska, e, bo to tak właściwie nie osady, tylko grodzisko, e, należałoby tak to mówić. E, grodziska przebadane, co do których jest pewność, że, e, że tutaj byli Jaćwingowie, nawet e, w grodzisku Jegliniec e, pod, pod granicą samą. E, Do dzisiaj można powiedzieć, rolnik jak, jak pracuje w polu, to tam odkopuje jakieś skorupki czy, czy, czy inne artefakty będące pozostałościami po Jaćwingach. My w tej chwili jesteśmy we wsi Rowele, jak mówiłem, i to wzgórze, które tutaj widzimy, zostało właśnie zakwalifikowane jako, jako potencjalne grodzisko Jaćwingów. Ono nie zostało zbadane, natomiast ono figuruje tutaj w, w zestawieniu tych grodzisk. Za chwilę podejdziemy, zobaczymy, czy, czy jest charakterystyczny dla, dla tych grodzisk Majdan. Zobaczymy, jak to wygląda z bliska. Jesteśmy już prawie, prawie na samym szczycie tego grodziska, czyli w samym centrum grodziska. Nie chcemy przechodzić przez pastuchy, które tutaj, jest ich tutaj wszędzie pełno, bo tutaj w oddali krowy, nie wiemy, czy to krowy, czy byki, lepiej, lepiej unikać kontaktu z takimi. Przejdziemy dookoła, postaramy się wejść na szczyt, zobaczymy, jak wygląda Majdan. A cała, e, całe to miejsce, no kiedyś, kiedyś e, zupełnie to inaczej wyglądało. Dzisiaj w oddali na Górze Rowelskiej widoczne wiatraki. Czasami dojście do celu wymaga poświęceń i ostrożności. Kontakt z takim pastuchem nie należy do najmilszych. No, zbliżamy się do celu. Jeszcze parę metrów i znajdziemy się na samym szczycie wzniesienia, które się nazywa Zamczysko. No dobra, jesteśmy już na samym szczycie. Jest to szczyt garbu morenowego. Tutaj o lokalnej nazwie Góra Zamczysko. Majdan był dwupoziomowy. Tu prawdopodobnie ta, ta łąka, którą tutaj widzimy, to był Majdan górny. On, wymiary tego Majdanu są podawane na dwadzieścia dwa metry na dwadzieścia jeden metrów. No nie wiem dokładnie jak, jak, to, jak to było w rzeczywistości, bo w tej chwili to jest po prostu taka dość duża łąka. A jak się odwrócimy, to, to jest coś w rodzaju tego Majdanu niższego. I on ma dwadzieścia metrów na dwanaście. I co jest charakterystyczne, grodzisko było na, u podnóża rzeki Potopki. Jesteśmy na bardzo stromym wyniesieniu morenowym. Tam gdzieś w oddali prawdopodobnie płynie sobie rzeczka Potopka.
To grodzisko zostało wykryte na podstawie badań powierzchniowych prowadzonych przez dział archeologii Muzeum Okręgowego w Suwałkach, ale tak jak mówię, no nie, nie zostało przebadane. Nie wiem, jak ci Jaćwingowie tutaj mieszkali. No, my mamy troszeczkę inne wyobrażenie o, o funkcjonowaniu. Wydaje się, że, że trudno by było tutaj <laughs> coś, coś urządzić, gdzie, gdzie można by było mieszkać, no ale może kiedyś to wyglądało inaczej, może, może ci Jaćwingowie mieli inne, e, no, inne potrzeby, inne zwyczaje. Jeszcze raz warto zwrócić uwagę na to, na to zbocze, bo ono jest dość karkołomne i bardzo, bardzo głębokie.